A ty co robisz? Co, co robisz? Co, co robisz? Bejbika se tule zastępcego. Bo dzisiaj jest Dzień Dziecka, a ja kocham dzieci. Ale ty nie chcesz mieć dzieci. Ty kochasz dzieci, ty kochasz dzieci. Oni wszyscy kochają te dzieci, to widać. Ale bardziej tak, żeby własną zarazę na nie przenosić. Potem stoją bidoki w kolejce do psychologów albo w dewiację popadają. Tańcują w tych talent showach, nie troszcząc się o losy własnego kraju, zniszczonego przez Zachód. Ty nie masz litości dla nikogo, dla nikogo. Przez ciebie ludzie ino cierpią. Słusznie powiedział Lem niegdyś, że rozpłód powinien być kontrolowany. A poza tym cierpienie lepsze niż złudzenie. Per aspera ad astra. Zapamiętajcie se. Hej! Ale to i tak jest wielki człowiek, wielki człowiek. W łapska Rafałów to ja bym dziecka zadnego nie oddał.